Witam Was, witam w kolejnym moim nagraniu wideo, takim dosyć na pewno nie za długim. Pokażę Wam ciekawe nowości, kilka ciekawych nowości, które odkryłem w systemie, nie, w przeglądarce Chrome. Najpierw przedstawię Wam możliwość przedstawienia sobie paska adresu na dół, ale tylko w iOS. W Androidzie to nie działa na czas nagrywania filmu. Żeby to sobie zrobić, to otwieramy Google Chrome. Wchodzimy do menu na dole, ustawienia. Otwieramy teraz zakładkę pasek adresu. Jeżeli nie masz, to musisz zaktualizować przeglądarkę. Mamy pasek adresu. Jak widzicie, to mamy dwie opcje. Na do góry i na dole. Możesz też kliknąć i przytrzymać pasek adresu, aby zmienić jego pozycję, nie? No to klikamy na dół, wychodzimy z ustawień z przeglądarki i proszę bardzo, mamy pasek na dole, jak w przeglądarce Safari, nie? Możemy sobie wejść na dowolną stronę. No oczywiście coś innego źle wpisałem i... O, proszę bardzo, no i działa, nie? Pasek na dole. To jest może być przydatne dla tych, co mają po prostu albo mniejsze dłonie, albo bardzo dużego iPhone'a. Tak z serii Max, nie? Żeby po prostu tak nie wytężać tego kciuka, tylko po prostu masz pod palcem pasek adresu i sobie możesz tu wpisywać, nie? Co tam chcesz. Także nie ma problemu. Dobra, kolejną nowością jest blokowanie, nie, że nie blokowanie, ale konfiguracja reklam. Zobaczymy, czy to jest dostępne w iOS, bo sam nie wiem, ale na Androidzie i PC jest dostępne. Więc wchodzimy do ustawień przeglądarki. Szukamy teraz zabezpieczenia. Prywatność i bezpieczeństwo, tak, to o to mi chodzi. I tu mamy, tak, wyczyszczenie danych, bezpieczne przeglądanie. To możemy incognito po prostu włączyć, to nas nie interesuje. Zawsze używaj bezpiecznych połączeń, hand off, Po zamknięciu Chroma blokuj kartę incognito. Poproś o otwieranie linków z innych aplikacji w trybie incognito i tryb blokady. Czyli tej opcji w iOS, o której myślę, nie ma. Musimy przesiąść się na system Android. Więc zamykam przeglądarkę i widzimy się w systemie Android. Z powrotem na systemie Android, więc otwieramy przeglądarkę Chrome. Tak, wchodzimy do menu w prawym górnym rogu na Androidzie, nie? Wybieramy pozycję ustawienia. Teraz szukamy zakładki prywatność i bezpieczeństwo. Jak widzicie, tu mamy dużo więcej opcji. Nas interesuje prywatność w reklamach. Proszę bardzo. I teraz tu mamy nową opcję, która się nazywa pomiar skuteczności reklam. Możemy to sobie zablokować. Jak widzicie, to mamy pierwszą opcję do włączenia i wyłączenia. Witryny i reklamodawcy mogą mierzyć skuteczność reklam. Możemy to sobie zablokować i dzięki temu reklamy nie będą wiedziały, czy my je oglądamy. W skrócie, nie? Nie wchodzę w żadne szczegóły, ale to jeszcze nic, bo to sobie możemy poczytać na ten temat więcej. Istotne kwestie i kiedy funkcja jest włączona, nie? Na potrzeby pomiaru skuteczności wyświetlanych reklam witryny udostępniają sobie nawzajem niektóre dane. No, ty po prostu na przykład Google udostępnia reklamy, Google udostępniają tam witryny WP informację, że oglądamy dla niej reklamy. Mam nadzieję, że rozumiecie. Dane pomiarowe reklam są regularnie usuwane z urządzenia. No, to prawda, ale jeżeli możemy je sobie zablokować, żeby te pomiary nie były odbywane, żeby się one nie odbywały, żeby były nie wykonywane te pomiary, to możemy sobie tak zablokować i koniec. Historia przeglądania jest przechowywana na tym urządzeniu w sposób poufny, a raporty są przesyłane z opóźnieniem, co chroni Twoją tożsamość. Tak. Czyli te raporty nie są na bieżąco wysyłane, ale z tak zwanym lagiem. Po prostu z opóźnieniem. Ale po raz drugi czy już trzeci mówię, jeżeli te pomiary możesz sobie wyłączyć w przeglądarce Chrome, zablokować, to je zablokuj. Jeżeli używasz innej przeglądarki, to na pewno istnieją rozszerzenia, takie jak Ghostery, AdBlock Plus, AdGuard i tak dalej. One też blokują pomiary reklam. <clears throat> No i tutaj istotne kwestie, nie mamy jeszcze, nie będę przedłużał, zatrzymaj sobie film i sobie je przeczytaj. Jedziemy dalej do innej funkcji. Tematy reklam. To też jest nowa funkcja, której w ogóle nie było, nie? Od wersji 119, o ile dobrze pamiętam, są te funkcje wprowadzone, tyczące się reklam i tego paska, jeżeli chodzi o iOS. Dobra. Tematy, które Cię interesują, są okresowo nieokreślane na podstawie najnowszej historii przeglądania i są używane przez witryny do wyświetlania reklam spersonalizowanych. Do widzenia. Wyłączony, nie? No właśnie. Dlatego na pewno taką sytuację miałeś kiedyś, że oglądasz sobie jakieś samochody czy coś, a następnego dnia czy za 2 dni widzisz samochód na jakiejś zupełnie innej stronie. I teraz pewnie się zapytasz, zastanawiasz, dlaczego się tak stało. Jest tak, ponieważ reklamy zbierają tak zwane ciasteczka, czyli tak zwane cookiesy. Czyli reklamy wiedzą, że je obejrzałeś. I te tematy nie, cię interesują, na przykład samochodów, bo szukasz samochodu, nie, albo komputera. I potem za 2 dni wyświetlają się na zupełnie innych stronach o zupełnie innej tematyce reklamy komputerów czy samochodów, żeby cię zainteresować. No właśnie. <clears throat> I tutaj też mamy to wszystko opisane. Proszę sobie zatrzymajcie film, bo nie będę przedłużał. Jedziemy do trzeciej opcji, którą chciałem teraz omówić. Reklamy sugerowane przez witryny. Odwiedzane przez witryny mogą określać, czym się interesujesz, a potem sugerować reklamy w trakcie przeglądania. To jest coś podobnego do poprzednio omówionej funkcji, czyli temat reklam, ale to nie jest to samo. To są sugestie, bo tematy reklam to są konkrety już, konkretne reklamy, a sugestie to po prostu serwery, na których siedzą strony, wymieniają się tak, o kurczę, tu się może to podobać, o kurczę, to może to zasugerujemy, nie? Coś pośredniego. Ale jeżeli również to możesz sobie wyłączyć, to sobie to wyłącz, nie? No, na PC też to możesz zrobić. No. No i to tyle, co chciałem wam pokazać z tych nowości na Androidzie, bo paska adresu nie mamy, nie? Możliwość włączenia na paska adresu na dole w systemie Android. Tylko Na iOS to działa, przynajmniej na czas nagrywania filmu. Dobra, to jeżeli chodzi o to, to tyle. Jeszcze pewnie się może zapytać ktoś o przeglądarkę Edge od Microsoftu, bo ja jej też używam. Sprawdzałem i przeglądarka Edge nie posiada możliwości przesunięcia paska adresu na dół, bo szukałem, czy to na iOS, czy to na systemie Android, czy Windows, czy Linux na PC, więc nie będę się wypowiadał, bo takiej opcji nie ma. Więc proszę Państwa, możemy otworzyłem przeglądarkę Edge, menu i tu ustawienia, nie, i tu to przeszukiwałem. Ustawienia i odnośnie paska adresu nie ma opcji, nie? A jeżeli chodzi o te reklamy, to weszłem teraz w zakładkę prywatność i bezpieczeństwo, wyczyszczenie danych przeglądania, dane diagnostyczne są wyłączone. Jeżeli masz je włączone, to sobie je również wyłącz. Ustawienia witryny, czyli po prostu nic innego jak uprawnienia do lokalizacji, dźwięku, mikrofonu i tak dalej, nic szczególnego. Pokazuj mi sugestie wyszukiwania i witryn na podstawie wpisywanych przeze mnie znaków. Możesz sobie to dezaktywować, ale czy ja bym to zrobił? Niekoniecznie, bo dzięki temu nie będę dostawał wyników wyszukiwania. Nie, podczas pisania na pasku adresu. Zapobieganie śledzeniu. To jest tak zwane Do Not Track. W Androidzie to się nazywa Do Not Track. Wchodzimy w Chroma, menu, ustawienia, gdzie to jest zabezpieczenia, prywatność i bezpieczeństwo i wysyłaj żądanie Do Not Track. Nie? I jeszcze wstępne wczytywanie strony, to jest ustawienia wydajności. Ale w przeglądarce Edge nazywa się to Do Not Track nazywa się zapobieganie śledzeniu. Witryny internetowe używają modułu śledzenia do zbierania informacji dotyczących Twojego przeglądania. Te informacje mogą być używane w celu ulepszania tych witryn internetowych i wyświetlania Ci. Czekajcie, muszę wziąć telefon w dłoń. Nie muszę.
Przeglądania. Te informacje mogą być używane w celu ulepszenia tych witryn internetowych i wyświetlania ci zawartości takiej jak spersonalizowane reklamy. Niektóre moduły śledzenia zbierają i wysyłają Twoje informacje do witryn, które nie były przez Ciebie oglądane, nie? Odwiedzane. Czyli po prostu śledzenie. Jeżeli to masz wyłączone, to sobie również to wyłącz. I ustaw ten tryb Do Not Tracka na ścisły. No, w tym Microsoft Edge, nie? A w Google Chrome wysyłaj Do Not Track, sobie to włącz i tutaj nie mamy więcej opcji, nie? Dobra, to byłoby tyle, jeżeli chodzi o Androida. Jeżeli chodzi o iOS, czy tam mamy dostępne Do Not Track, to możemy sobie zobaczyć, ale o ile dobrze pamiętam, nie mamy. No ale musimy to sprawdzić, także widzimy się na systemie iOS. Jestem z Wami już powrotem w systemie iOS. Otwieramy Google Chrome, menu, ustawienia. I teraz tak, czy tu mamy Do Not Track. Prywatność i bezpieczeństwo. Nie widzę takiej opcji, więc możliwe chyba, że tu mamy kontrolę zabezpieczeń jeszcze. A, zmiany hasła i bezpieczne przeglądanie. No, to jest takie sprawdzenie, czy jest wszystko w porządku. A prywatność i bezpieczeństwo. Bezpieczne przeglądanie to chyba jest. Tak, włączcie sobie silniejszą ochronę, bo w tych czasach, że mamy bardzo dużo phishingu i innych ataków, to sobie poaktywujcie te ścisłe ochrony, bo chyba lepiej kosztem zapamiętywania haseł, aniżeli no, by coś miało tam nam się stać. Dobra, ale takiego czegoś jak Do Not Track to nie ma, chyba że tam jest to właśnie w tych zabezpieczeniach tutaj i tutaj. Czekajcie. Bezpieczne przeglądanie, o. To może tutaj jest ten Do Not Track w jednej opcji ukryty, nie? No, w systemie iOS i przeglądarce Edge. Jeżeli chodzi o przeglądarkę, nie, to był Chrome. Teraz będzie Edge. <clears throat> Przeglądarkę Edge, nie? Od Microsoftu to wchodzimy do ustawień.
Nie ulubiona. Ojejku. Wstecz. Ustawienia. O. Prywatność bez zabezpieczenia. Dane diagnostyczne. Jeżeli są włączone, to sobie je wyłączcie. Zapobieganie śledzeniu, czyli do not track. Sobie również to ustaw. I ustaw na ścisły. Tu masz jeszcze wyjątki, na Androidzie też są wyjątki. Blokowanie reklam, jak widzicie, to macie, nie? Możliwość włączenia. Blokowanie wyskakujących okienek, tak zwanych pop-upów. Jeżeli to cię denerwuje, to sobie to wyłącz. Aktywuj to zabezpieczenie, bo w pop-upach też może być jakiś niebezpieczny kod. Przepraszam was za szumy w tle, ale ciągniki jechały. Dobra, no i to tyle. Jeżeli chodzi o przeglądarkę Safari, to w ustawieniach systemu musimy pogrzebać, bo tam mamy ustawienia Safari. O, proszę. Wyszukiwanie, wyszukiwarka prywatna, sugestie wyszukiwarki, sugestie Safari, to sobie zostawcie aktywne. Szybkie wyszukiwanie w witrynie, przytuj najcelniejsze, wypełnianie, blokowanie okna wyskakujących, nie, czyli okien wyskakujących, czyli tych całych pop-upów, rozszerzenia, pobrane rzeczy i pasek kart, czy ma być na górze, czy nie, czy ma być pasek kart, czy jedna karta. Pasek z kartami, no i więcej tutaj nie mamy, nie? Dobrze. To w Safari jest bardzo mało też opcji. To tyle, jeżeli chodzi o przeglądarki Safari, iOS, nie? Edge oraz Chrome. Powiedziałem wam o kilku nowościach i trochę o zabezpieczeniach przeglądarki, bo to teraz jest istotne. Nie możecie tego bagatelizować, bo tam możecie sobie coś spowodować jakieś problemy. Lepiej włączyć ścisłą ochronę niż normalną. Naprawdę, mówię wam. Dobra, teraz wchodzimy na komputer PC, system Windows i się pobawimy nowościami w Chrome. Także widzimy się na komputerze. Jestem z wami z powrotem na komputerze PC. Teraz przejdźmy sobie do nowości w Chrome na komputerze. Ich jest troszkę więcej.
A mianowicie dostosuj Chrome. To macie taki nowy panel, możecie sobie dostosować wygląd przeglądarki. Proszę, zobaczcie, kolory możecie sobie zmieniać. Są nic innego jak skórki. Możecie sobie zmienić motyw jeszcze przeglądarki. Pobrać jeszcze dodatkowe z Chrome Web Store'a. Macie różne kolekcje czarnych artystów. I możecie sobie pobierać różne tła i tak dalej. Oczywiście to dostępne było już od początku, tylko to nie jest jako taka nowość, ale tutaj mamy taki wysuwany panel teraz, nie? Na dole po prawej stronie. Zrobię sobie oczywiście biały kolor. Dalej mamy opcję pokazywania skrótów pod wyszukiwarką na stronie głównej. I to tyle, nie? Z nowości. Czy coś jeszcze mamy? Nie, nie, jeszcze coś jest. Moje skróty czy najczęściej odwiedzane strony. Możemy sobie włączyć najczęściej odwiedzane strony i albo własne. To mamy dodawanie skrótów, nie? Możemy wprowadzić nazwę i URL, czyli adres. Dobra. Także to tak to wygląda. To byłaby pierwsza nowość. Druga nowość to te reklamy. Wchodzimy do menu, ustawienia, zabezpieczenia, prywatność, bezpieczeństwo, tak. I tutaj mamy właśnie, szukamy tych opcji dotyczących się tych reklam. Pliki cookie, prywatność w reklamach, tak. I tu mamy dokładnie te trzy opcje, które omawiałem w Androidzie, nie? Tematy reklam, możemy sobie to wyłączyć, polecam. Dalej mamy reklamy sugerowane, do widzenia. I jeszcze mamy pomiar skuteczności, nie? Też polecam to aktywować. Dezaktywować, wyłączyć, nie? To zbieranie danych. No, to byłoby tyle, jeśli chodzi o reklamy na PC i nowości tyczących się tego. Następną fajną funkcją wprowadzoną niedawno jest wyszukiwanie w witrynach w Google. Ale u mnie to coś nie działa. Musicie po prawej stronie znaleźć takie G, ikonkę takiego kółka, a w środku G. To jest wyszukiwanie w Google. Jeżeli otworzysz sobie stronę jakąś, na przykład, nie wiem, o, proszę bardzo, to powinieneś mieć ikonkę obok tutaj, obok tej ikonki, gdzie mam kursor, jeszcze takie G, takie logo Google'a w takim kółku. I naciskasz na to i będziesz miał taki panel. Teraz wam pokażę, o, takie coś, tylko że zamiast tego będziesz miał te.
Zamiast zakładek będziesz miał te no, wyniki z Google'a. Nie? W celu na przykład znalezienia innych treści na dobre programy w moim przypadku, nie? Też taka fajna funkcja, ale w praktyce jak ona działa, to wam nie pokażę, bo ona u mnie no nie działa, jest niedostępna jest, więc co zrobimy, nie? Dobra, jeszcze kolejną fajną rzeczą jest przebudowany pasek adresu. Jeżeli sobie wejdziesz, to będziesz to pisał, to będziesz też dostawał wyniki z wyszukiwarki. Też fajna sprawa. Kolejna rzecz to, ale jeszcze niedostępna, ale zbliżająca się, to przebudowany Chrome Web Store. Ale na jego temat chyba raczej filmu nie zrobię, gdyż ja na co dzień w komputerze używam Safari, Edge'a od Microsoftu. I te zakładki z kategoriami mają być w takiej postaci poziomej, takich kafelków, nie? I tu ma być zastosowany widok Material You 3.0 czy jakoś. Taki stylistyka inna ma być, nie? Tego Chrome Web Store'a. Dobra, to to. I coś jeszcze? Czekajcie, zatrzymam sobie, bo ja znam taką fajną stronę, gdzie były te nowości wypisane i do was wrócę za chwilkę. Już wiem, już jestem z powrotem. No, nic takiego już tam nie było napisane. Jedynie co było napisane, to jeszcze, że twórcy Google Chroma, zespół za to odpowiedzialny, jeszcze ma wprowadzić takie skanowanie jakby stron w poszukiwaniu jakichś tam niebezpiecznych witryn phishingowych, nie? Bo obecnie to się odbywało od 60 do między 30 a 60 minutami? Chyba tak, to skanowanie, nie? Ale musieli to zagęścić, to skanowanie, żeby ono było częstsze, ponieważ każda, może nie każda, ale większość stron phishingowych jest dostępna przez 10 minut nawet. Więc no, to było jeszcze tak w silniku Chroma. Nie wprowadzono tą zmianę, żeby Chrome dostawał częściej zaktualizowane sygnatury, nie? I bazy stron niebezpiecznych. Dobra. No to jeżeli chodzi o nowości w Chrome dla PC, na Windows i Linux działają one tak samo.
Jeżeli chodzi o przeglądarkę Edge i to blokowanie śledzenia reklam przez reklamy, to w ustawienia wchodzimy i zobaczymy, czy tutaj coś jest, bo tego nie sprawdzałem na komputerze. Zaraz zobaczymy. Przeglądanie domyślne, bezpieczeństwo zwinne to nie. Resetowanie, ustawienia dostępu. O, prywatność, bezpieczeństwo i usługi. To może coś jest. O, ustawcie sobie ochronę na ścisłą, tak jak ja mam. Zablokowane moduły śledzenia, możecie sobie przejrzeć. No. A, ładują się chyba. Możemy sobie te wyjątki tu dodawać i nie zawsze używać zapobiegania śledzeniu wartości ścisłe podczas przeglądania w trybie in private, nie? To polecam również włączyć. Wymagane dane diagnostyczne, to one muszą być wysyłane. Opcjonalne dane diagnostyczne sobie wyłączcie, ale ja je mam zablokowane w systemie Windows, dlatego mam to tutaj niedostępne, ta opcja jest u mnie nieaktywna. Ulepszanie wyszukiwania i usługi. Pomóż ulepszać produkty firm Microsoft, wysyłając wyniki wyszukiwarki do sieci web. Nie włączać tego, to ma być wyłączone. Personalizacja i reklamy również wyłączamy. I to mamy zabezpieczenia samej przeglądarki. Tu już lepiej nie grzebcie. No, dobra. I usługach też nie grzebcie. Dobra, to byłoby tyle ode mnie w tym materiale. Piszcie, co o nim myślicie, czy wam się przydał. Ja chciałem się skupić przede wszystkim na tych nowościach na tym pasku adresu, nowościach w przeglądarce Chrome, nie? Jakie zostały wprowadzone niedawno, czy to w październiku, we wrześniu, czy jakoś nie. Na tym się chciałem skupić, ale powiedziałem też przy okazji, bo zaczepiliśmy o temat bezpieczeństwa, to zacząłem go dokończyć, nie? Żeby on był wyczerpany. Dobra. Będą pytania, to pisać w komentarzach. Ja się będę z wami żegnał. Materiał będzie publikowany prawdopodobnie w środę. To będzie 8 listopada. Tak, 2023, 8 listopada prawdopodobnie, bo to nagrywam na środę. No, zająłem się tym, bo mówię wam, nie, czasami człowiek nie ma co robić, to sobie włączy, nie? A to o tych nowościach dowiedziałem się kilka dni temu, chyba 2 dni temu, czy 3. Bo ja na co dzień używam przeglądarki Edge na PC, ale na Androidzie czy iOS, jak mam dostępnego iPhone'a, to używam Chroma.
<clears throat> Dlatego mam zainstalowane przeglądarki Edge oraz Chrome na PC i na telefonie, nie, te dwie, żeby mieć dostęp do wszystkich danych. No. Tyle ode mnie. Pozdrawiam Was, z tej strony był Dawid Ćwikła. Materiał nagrywany 6 listopada, a opublikowany będzie 8 listopada. Cześć. Sieman, trzymajcie się. Taki update jeszcze dorobię, gdyż okazało się, że ja robiłem materiał o ochronie prywatności i zabezpieczeniach, nie w przeglądarkach Edge i Chrome. Materiał tak, ale przy okazji mówię wam, jak zahaczyliśmy o te śledzenie reklam, bo tam była nowość, nowa funkcja, to wspomniałem o tym bezpieczeństwie i ochronie prywatności jeszcze raz. Bo chyba lepiej dwa razy o tym nagrać jakiś materiał niż wcale, nie? No właśnie, bo to jest teraz bardzo ważne, ta ochrona prywatności i bezpieczeństwo w sieci web, w internecie, że chyba lepiej dużo więcej o tym mówić i wspominać niż w ogóle, nie? No. Teraz już naprawdę koniec. Cześć. Trzymajcie się.